Marketing za darmo. Był Radom, był Sosnowiec, teraz mamy Wilanów. Często takie zabiegi szykanowania czegokolwiek mają odwrotny efekt, no i tutaj stało się coś, czego mieszkańcy Wilanowa pewnie nie przewidzieli. Wokół planowanego sklepu rozpętała się medialna burza, która niezależnie od intencji obu stron sporu przyniosła sieci marketingowy efekt, o jakim większość firm może tylko pomarzyć. Sam również dołożyłem swoje pięć groszy, o czym możecie przekonać się na TikToku. Mimo że inwestycja dotyczy jednego, niewielkiego sklepu, w przestrzeni publicznej uruchomił się potężny mechanizm społecznego nakręcenia emocji, który działa na zasadzie efektu kuli śnieżnej. Im więcej kontrowersji, tym więcej zainteresowania, reakcji i darmowej reklamy. Na TikToku i w mediach społecznościowych pojawiają się setki komentarzy, filmików i memów. Użytkownicy nagrywają reportaże z placu budowy, parodiują mieszkańców Wilanowa jako tych ultrabogatych, którzy kupują w złotym dino, komentują styl życia elitarnych osiedli i przy okazji mówią o dino. Zdarza się, że osoby wcześniej niezainteresowane marką zaczynają googlować, gdzie w ich okolicy znajduje się najbliższy sklep. W ten sposób powstaje wiralowy, spontaniczny przekaz, który działa na znacznie większą skalę niż klasyczna kampania reklamowa. Co więcej, ta afera zyskuje kolejne warstwy.